Dzień dobry, dziś mamy wtorek. Na ostatnim filmie, który właśnie Wam wpada na kanał, <laughs> bo tak się złożyło, że no zazwyczaj Wam dzień wcześniej nagrywam, a dzisiaj tak się złożyło, że wtorek dopiero Wam film wpada, a my już następne rzeczy działamy. Tutaj Sławek podokręcał jeszcze resztę tych łat, bo jak Wam pokazywałam na odcinku ostatnim, to chyba dopiero do połowy było. Także dzisiaj tutaj poprzykręcał resztę. No i kupiliśmy wszystko, całą resztę, co jest potrzebne. Takie wiecie, z tych głównych, no psy znowu, nie? Z tych takich głównych materiałów, bo tam później zostaną, Sławek mówi, jakieś zawiaski, jakieś pierdołki już tylko, nie? Mówiłeś. Krecik!
No zaczynają.
Także te płyty na ściany, to ja nie wiem, jak to się nazywa, to co tutaj na wierzchu leży, to
Ondulina, no.
na dach. Mieliśmy tylko kupić dzisiaj na dach, ale Sławek zmierzył, że do samochodu nie wejdzie. Ogólnie to my mamy bardzo duży bagażnik. Mogę? Czy nie mogę?
Smaczka im tam.
<laughs> Daj im smaczki, to będą cicho siedzieć. <laughs> Tak to cicho, nawet jak ostatnio też mi przeszkadzały, jak przestaję mówić, to od razu cisza się robi. No, także bagażnik mamy bardzo duży, znaczy sam bagażnik to jak bagażnik to jest jedna sprawa, ale tam siedzenia rozkładamy, także naprawdę dużo można włożyć. No ale tutaj nam brakowało z 10 cm dosłownie, żeby, wiecie, zamknąć klapę od bagażnika, no to też nie możemy z otwartą klapą jechać, bo to z Grudziądza wjeździliśmy, więc no trochę jednak kawałek trzeba przejechać. I Sławek stwierdził, że skoro i tak musimy przyczepkę brać do tych, wiecie, do tego, co idzie na dach, do tego, no to mówi już od razu weźmiemy całą resztę, nie będziemy w kółko jeździć. Najwyżej wtedy jak coś tam zabraknie, no to wtedy się dokupi. Zobaczymy, wszystko się okaże w trakcie. No i co? I mówiłam, że na tym odcinku pokażę już na, jak to powiedzieć, postępy, o. No ale nie wiem, czy pokażę, bo w sumie chyba będziemy robić dopiero w piątek, więc już na piątek będziecie mieli film nagrany wcześniej. A będziemy robić dopiero w piątek, dlatego że mamy bardzo dużo pracy w cukierni. Więc no tam to jest w pierwszej kolejności, zamówienia trzeba na czas zrealizować, więc Sławek też mi będzie potrzebny, więc to prawdopodobnie poczeka do piątku. Jeszcze też zależy, jaka będzie pogoda, może nawet i w sobotę, a może dopiero w przyszłym tygodniu. Także ciężko powiedzieć. Także na tym odcinku nie wiem, czy coś jeszcze Wam uda nam się zrobić, żeby Wam pokazać, no ale w każdym razie materiały kupione, to najważniejsze już chyba, nie? Także mówię, Sławek mówił, że jakieś te zawiaski, wkręty jakieś tam, takie pierdołki, no to w sumie co najważniejsze to już jest kupione.
Krętów może jakiś taki zrobił.
No. I chyba tyle, nie? W temacie. Teraz to musimy rozpakować, bo w sumie też tak dzisiaj jakoś tak nie szło nam z tymi wyjazdami, bo to jeszcze akurat dzisiaj wymiana oleju w samochodzie, także też trochę się przedłużyło, bo tam panu mechanikowi nie pasowało. Także No to wszystko rozładowane. Pod dachem nie. <laughs> Pod dachem, ale w sensie, że wiecie, widzicie, nie pod dachem, tylko pod szkieletem dachu. Tutaj Sławek mówił, że jak będzie miał w planach robić ten dach, jak kłaść to, nie wiem jak to się nazywa, to sobie poprzenosi to do kotłowni, żeby takie było, wiecie, miękciejsze, żeby się nie połamało, czy nie popękało, jak będzie robił. Tak mi tłumaczył, że po prostu, żeby się trochę ociepliło, bo teraz na mrozie jak będzie leżeć, to wiecie, żeby nie było jakieś takie kruche, czy łamliwe, czy nie wiem jak to się nazywa, ale tak powiedział po prostu. Także naraz się udało, nie trzeba jeździć w kółko, że wiecie, osobno miało być to w pierwszej kolejności, w drugiej to. Udało się wszystko naraz, więc miejmy nadzieję, że wystarczy. Tak Sławek przeliczył. Miejmy nadzieję dobrze, no ale to wiecie, tam co do centymetra nie wyliczy, więc no co, no będziemy najwyżej jechać jeszcze raz, ale to już wtedy tam po jedną czy po dwie sztuki, no to już nie jest żaden problem, najwyżej się pojedzie. A zimno? Dzisiaj mieliśmy -9, jak i nie 10 nawet, bo nie patrzyłam tak bardzo wcześnie rano. Cały dzień ten mróz trzyma, teraz się dopiero rozpogodziło. Ale tak w sumie do, ja nie wiem, do 14 to było cały czas pochmurzone niebo, taka trochę mgła i było tak zimno, teraz chociaż troszeczkę słoneczka, no ale przez ten czas jak te słoneczko wyszło, to my akurat byliśmy w drodze, więc nie wykorzystaliśmy tego słoneczka. Także dzisiaj bardzo zimny dzień, bardzo, bardzo zimny. No ale dobra, dzisiaj tam, tutaj roboty nie było. Dzisiaj właśnie bardziej w wyjazdach, tylko co Sławek jedynie te tutaj dokręcił resztę i cała robota. No dobra, ważne, że kupione, można działać dalej. No to minęło parę dni, a dokładnie środa, czwartek, piątek, dzisiaj jest sobota. No i wam pokażę, gdzie jestem. Patrzcie, gdzie ja jestem. Tu zrobione, tu zrobione, tu zrobione, tu Sławek stoi, <laughs> tu zrobione. No, taki intensywny kilka dni, ale dojarnia już jest na takim etapie, że już prawie wszystkie ścianki są. Dach cały jest zrobiony, brakuje tylko tych ścianek tutaj frontowych, jak widzicie, bo tutaj też muszą być drzwi, więc trochę tam więcej roboty, no i już zabrakło czasu. No, także takie intensywne parę dni, ale no można powiedzieć, że roboty zrobione bardzo dużo. Znaczy, można powiedzieć, no tak mówię, bo tak jest po prostu. Także plan był dopiero na piątek, żeby zacząć, ale jednak się okazało, że trochę czasu się znalazło, więc każdą wolną chwilę tutaj Sławek poświęcał. Ja tam w sumie niewiele co mu pomagałam, ja tam miałam swoją robotę w ciastach, więc w sumie Jego nie angażowałam w ciasta, żeby tutaj mógł robić. Tak jak on mnie nie angażował tutaj, no bo sam sobie by ze wszystkim prawie poradził, tylko chwilę musiałam na dach wleźć. <laughs> A ja tak lubię po dachach chodzić, to się, wiecie, niby jest nisko. Tak się przynajmniej wydaje, ale jak już się tam wejdzie, to się wydaje bardzo wysoko. Przynajmniej dla mnie. Ja to tam jestem taki ogólnie cykor. Pamiętam, jak robiliśmy taras, jak mi kazał na dach wchodzić. To było już wyzwanie dla mnie. Chociaż taras też takiej wysokości gdzieś, nie?
No, to wszystko takie samo.
No. Także trzeba było, bo tam coś właśnie jak kładł te płyty na dach, to pod tamten daszek od taty garażu musiało wejść jakoś tam coś tam, że trzeba było, wiecie.
Pójdź mi
Jedna osoba by nie dała rady, więc musiałam jednak wleźć po tej drabinie na dach i to w sumie była cała moja robota tutaj. No, także w jednym czasie, kiedy ja robiłam ciasto, to Sławek tutaj działał, że nie musieliśmy, wiecie, tak jak mówiłam chwilę wcześniej, znaczy to już był wtorek, jak mówiłam, ale na filmie macie chwilę wcześniej, że tam właśnie będzie mi potrzebny w ciastach. No zaplanowaliśmy tak, że podzieliliśmy się jednak obowiązkami, żeby były dwie roboty robione na jeden czas, więc no mówię, dzisiaj jest sobota, dzisiaj tutaj Sławek nic nie robił, no bo w sumie nawet, no co, no sobota, nawet jeszcze obiadu nie jedliśmy, więc w sumie nie było kiedy, ale też szczerze mówimy, że to był trudny tydzień, ciężki tydzień, pracowity tydzień, efektywny bardzo tydzień, bo nie można powiedzieć, że nie, więc po prostu ten weekend odpoczywamy na całego, ile wlezie, zapominamy na ten czas o dojarni, zapominamy o ciastach, zapominamy o wszystkim innym, co tam głowę, jak to się mówi, gdzieś tam w głowie siedzi, po prostu odpoczywamy i tyle. Także film też dzisiaj będziecie mieli na pewno trochę krótszy. Na pewno zrozumiecie. Kto nie zrozumie, no to bardzo nam przykro, no ale trudno. No będzie na pewno film krótszy. Czas teraz dla nas odpocząć. No ale sami widzicie, że roboty odwalone jest kawał. No, jeszcze w międzyczasie co? A tutaj coś jeszcze mam do powiedzenia? No z tej strony dojarnia, bo zaraz wam powiem dalej w sumie, co jeszcze miałam powiedzieć.
No.
Z tej strony dojarnia, z tej strony te pomieszczenie na te pasze, na śrutownik. I coś jeszcze? A i betoniarka może do mieszania paszy, jako mieszalnik.
Betoniarkę może. Jako mieszalnik. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Zobaczymy, ile miejsca zajmie, nie?
No.
Jak tutaj będzie w ogóle, bo to inaczej jak są tylko same ścianki, a inaczej jak już będzie, wiecie, na gotowo.
No i tu okno jeszcze, nie?
Także...
Prawdopodobnie.
Aha, właśnie, jeszcze okienko Sławek mówił, że zrobi, bo jakieś tam okienko ma. To mówi, nawet lepiej będzie wyglądać. Aha, takie wąskie, długie.
No.
Bo od podwórka, no to tak wygląda teraz dziwnie.
A to ściana.
<laughs> Ściana taka właśnie.
Ale jak przyjdzie okno, to trochę inaczej.
A jak przyjdzie okno, to zawsze trochę inaczej będzie wyglądać. I zawsze trochę widniej, nie?
No. No i od dołu te płyty wszystkie farbą malowałem.
No. A, tutaj Sławek mówi, nie wiem czy słyszeliście, że farbą od dołu malował
Żeby wilgoć nie wsiąkały, nie?
jak będzie tutaj spływało po podłodze, tak? Wtedy.
Po podłodze, ale i z betonu.
Ale i od zewnątrz, nie?
I z betonu.
No i stąd nawet czy śnieg, czy coś.
No.
Później na, nie wiem czy ja mówiłam, na wierzchu, że tam planujesz ten, No, kurde, podpowiedz mi, styropian. O, styropian na wierzch, cieniutki styropian, jedynkę, dwójkę, Sławek mówi, siatka i zaciągnąć klejem, tak?
To dla nawierzchni, a to tam jest taśmą, nie? Jedynkę, dwójkę i siatkę. No.
Żeby wyglądało jak murowane, a nie tak.
Jak murowane.
No i też trochę ochronić, nie?
No.
No, ale to tam na razie to jest, wiecie, najważniejsze, żeby dokończyć tutaj, no już dużo nie zostało.
To jest plana.
Pewnie jeden dobry dzień i będzie zrobione, nie?
No i instalacja wtedy jeszcze, nie?
Aha, i prąd, no, i prąd jeszcze. No tak, no bez prądu nie da rady.
Przynajmniej najbardziej do śrutownika, nie?
Także normalnie, co ja wyszłam stamtąd na chwilę, czy co spojrzałam przez okno, to już było więcej. Tak mu szło.
No takie płyty to idzie, nie?
No takie płyty to idzie, no ale mimo to, no też właśnie, też to nie jest tak, że się robiło od rana do wieczora, bo to tak się nie da, bo nawet, wiecie, to trzeba iść do zwierzaków, trzeba wszystko poogarniać inne, a to jakieś wyjazdy, a to coś. A to materiały dopiero kupowaliśmy we wtorek przecież, nie?
Jeszcze na płyty zabrakło, nie?
A właśnie, na dach jeszcze półtora płyty?
No, z dwóch tyle zostało.
Że dwie kupiliśmy jeszcze, musieliśmy jeszcze jechać kupić.
Tyle zostało.
Tyle zostało z drugiej płyty. Także jeszcze zabrakło materiałów i to jeszcze mówię, jeszcze w międzyczasie inne wyjazdy, taki na przykład wyjazd jak siano kupiliśmy, bo już Sławek te ostatnie napocząłeś, czy już...
No. Jeszcze tam dużo nie zostało jego, ale takie coraz gorsze.
No one nie coraz gorsze w środku, one już w ogóle nie chciały kozy tego jeść, więc tak naprawdę już byliśmy bez siana. Także pilnie trzeba było kupić. I po te siano byliśmy wczoraj, czyli w piątek. Także możemy iść w sumie tam, nie? Także też jeszcze taki niespodziewany wyjazd, więc znowu godzina, że tak powiem, no nie zmarnowana, bo wyjazd bardzo potrzebny, ale tu zimno.
Znaczy to było szybko, tylko że tam długo czekaliśmy.
Wyjazd bardzo potrzebny, więc nie można powiedzieć, że godzina zmarnowana, tylko po prostu na coś innego poświęcona niż tutaj na budowę. Dlatego to tak też się nie da, że jak się zacznie robić, to do wieczora można robić. No niestety tak się nie da. No ale i tak dobrze poszło, bardzo dobrze poszło. O, ale tu zimno! Troszkę nam przy tego śniegu napadało w nocy, znaczy wieczorem już. A tam jest resztka tamtego siana, nie?
Jo, no, tu i tu na tej kupce.
To jest reszta tego kupionego i tutaj na kupce. A tam to jest to, co, znaczy kupionego wcześniej, o, tego starego, w ten sposób. No to to jest słoma, a to nie jest siano, <laughs> tylko to jest słoma, patrzcie.
Tu, to tu, ale zobacz, tu co tu jest.
No. Czekajcie tam. O!
Takie trzciny.
Pokaż bliżej. No to to jest siano i to cały środek taki jest, nie? Nie, no to jest normalnie. Ale tamto siano właśnie, co Sławek pokazywał i to pójdzie dla kur do gniazd.
To i to.
Żeby się lepiej niosły, żeby jajców więcej znosiły. Może zapach sianka je przekona. To tu nawet kłosy są jakieś. A nie, to trawa jakaś, taki kłos trawy.
No, także straszne siano. Znaczy z wierzchu trochę jeszcze było w miarę, nie?
No.
Ale mówi Sławek, im bliżej do środka, tym coraz gorsze.
To chyba właśnie chyba najpierwszy okres, bo chyba to najgorsze, bo to z tych wszystkich kulek to najgorsze.
No, także tutaj nawet by nie miały z czego tak naprawdę pojeść, także dostaną kury na ściółkę. Tutaj siano już całkiem inne, nawet zielonkawe jeszcze, nie? Tutaj dużo, dużo lepsze.
A folią owinięte, bo gość nie miał gdzie przechowywać tam, co kupowaliśmy od niego. I on właśnie folią owija.
No bo wszystko na zewnątrz.
Siano suche, tylko że folią owinięte i nie moknie, nie?
No i dobrze wysuszone, bo nic tutaj nie widać, żeby coś się z nim zdziało złego, że folia w sensie, że nie oddycha, nie?
<clears throat>
No ale jak wszystko leżało na takim wielkim terenie, to tam chyba nie wiem ile tego leżało, z 1000 tego wszystkiego, nie?
Jo, jak tam ile tego jest, nie? To się pewnie, no, tych kulek. Tylko że tam siano, kiszonkę, siano.
Tych kulek. Siano, kiszonka, siano, ale ogólnie nie wiedzieliśmy i tak, co jest na jakiej kupce, bo wszystko poowijane, więc no tak
Jo. O, to jego siano, co tam miał na kupie, bo miał takie jeszcze poodwijane, lepiej wyglądało niż nasze.
poodwijane i tak rzucone na kupkę takie jakieś, albo jakiś odpad, albo coś tam, nie?
No. Tak nie wiem, pewnie dla siebie tak bierze, no. Albo jo.
Że bardziej może na ściółkę nawet bierze, czy coś, to one lepiej właśnie wyglądało niż tamte, o. Także krecik wyłaź stamtąd, byś capił. Także w sumie zadowoleni jesteśmy z tego siana. Kozy jedzą, to najważniejsze.
To jest Stasiula, no
<laughs> Nawet Stasiula, o Stasiula to jak już je, to już musi być dobre.
bo kozy to tam z tamtego wybierałeś sobie jeszcze, nie?
No, a Stasiula, no, jak je to, to znaczy, że jest dobre, no i no chyba od tego weźmiemy w przyszłym roku, nie?
A Stasiula na to je. No.
Tylko że też widać, że pan dla swoich zwierzaków robi, więc też nie jakoś tam, że tylko na handel i koniec, bo tam dużo zwierząt też miał.
Jo. Świnie, krowy, wszystko, ssaki.
Świnie, krowy, no, więc dla siebie też inaczej robi i nadwyżkę sprzedaje, niż tak tylko jakby miał robić, tak jak kupiliśmy wcześniej, że tylko, wiecie, żeby zarobić, bo swoich zwierzaków nie ma, tylko żeby zarobić, no to już widać, że wiecie, o co chodzi, nie? Żeby zarobić po prostu.
I tutaj właśnie te białe.
No, już Sławek nasz stuk zaczął słomę.
Nawet kozy lepiej jedzą słomę niż tamte siano.
O, Sławek mówi, że lepiej nawet kozy jadły naszą słomę niż te siano, które tutaj leży. Dobra, ważne, że już mamy dokupione i w razie czego to też można w każdej chwili pojechać, bo nie jest jakoś bardzo daleko, 15 minut drogi w jedną stronę, 15 minut w drugą, tylko że tam się trochę nie dogadali z pracownikiem, musieliśmy długo czekać, więc w sumie dłużej czekaliśmy na nich niż sama droga trwała.
No, no,
Trochę nam na czasie zależało, ale to nieważne. Ważne, że się udało kupić i w razie czego w każdej chwili można podjechać, pan mówił, jakby zabrakło. Także miejmy nadzieję, że znaleźliśmy dobre źródło. Też siano chyba też od pogody zależy, nie?
no.
No.
No ale wiesz, od pogody jak w miarę ścięte jest szybko, no to...
No ale tak widać, że znaczy jak dla swoich zwierzaków robi, to też mu zależy, żeby było dobrej jakości.
No.
I tyle, nie? Dobra, tutaj przechodzimy koło królików. To tylko powiem, że druga samiczka się okociła, ale wszystko zmarnowane, czy wszystko nawet nie wiadomo ile było tak naprawdę. No i też klatkę planujemy przewozić niedługo, bo tutaj kury to już takie podkopy robią.
Co ci zrobi, to będzie chore.
Była słupek, tylko nie ma.
No.
Tylko bo tu jest taka kubka jest.
Także to one by zaraz obaliły tą klatkę, jeszcze by nam kury zagniotło. Także chyba będziemy ją przewozić, znaczy na pewno będziemy ją przewozić. A gdzie? Albo do kaczek, jak się zmieści.
Pod tamtym daszkiem.
Pod tamtym daszkiem od garażu?
Pod o tym. Jak się zmieści, przewieźć, no.
Aha, że przewozić pod tamtym daszkiem. No, bo jak się zmieści tamtędy, nie? Żeby traktorem z tym przejechać, to będzie stała tu, gdzie Mauser.
Ja tylko, no gdzieś tam.
No gdzieś tam, nie? Bo jeszcze ta wisienka tutaj rośnie. A jak nie, no to tam wtedy, gdzie stoi traktor teraz. Tam koło garażu. Zobaczymy, wszystko się okaże. Jak się troszkę cieplej zrobi, to będziemy planowali przewozić. No. I co jeszcze? I tyle. A u kus nic nowego. Na razie póki co. Wszystko w porządku. Także taka tylko aktualizacja u kur. Co tam kura jakaś padła ostatnio?
Nie, nic.
Jajek w sumie 72 najwięcej było, to chyba wczoraj, przedwczoraj. Czy wczoraj?
Wczoraj.
Wczoraj, ja? No. Także rekordów żadnych nie ma. Dzisiaj jajców nie będziemy wybierać razem. Idziemy, ja wam sklejam ten film, idziemy odpoczywać. Wyłączamy się. I tyle. Teraz czas dla nas. Także tyle, kochani, na dzisiaj. Nowości wam pokazaliśmy, powiedzieliśmy najważniejsze, ta dojarnia, że tak fajnie podleciało. No i tyle. Także wszystkiego dobrego życzymy, jak zwykle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, cześć.
Pa.